Powitać, powitać. Wychodząc z namiotu taki widok mam przed sobą. Tu już jakąś owsianeczkę sobie szykuję. No i pomału trzeba będzie się zawijać stąd. Namiot rozbity na takiej ścieżce. Późno przyjechałem. Nie miałem czasu gdzieś tutaj po okolicy jeździć i szukać, ale i tak jest fajnie. Dodam, że jestem na wylocie z Bukowiny Tatrzańskiej. Z tyłu jest piękny widok na Tatry, tylko trzeba tutaj wyjść na tą drogę. A w dole Bukowina Tatrzańska. To jest jeszcze nie Park Tatrzański, także tutaj raczej za to nocowanie nie powinien mnie nikt ścignąć. Kawałek zwykłego lasu. O i tak jeszcze. I może jeszcze na koniec takie ujęcie. I jeszcze może tak, to już koniec. Pozdrawiam.